Cześć, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z gry Dead Space. Jeżeli jest to wasze pierwsze zetknięcie z tą grą na moim kanale, to wiedzcie, że coś już tam jest nagrane, możecie się cofnąć i zobaczyć wszystkie materiały od samego początku. Natomiast jeżeli jest to kolejny odcinek, jaki macie okazję oglądać, to przypominam, że jeżeli wam się spodoba, możecie zostawić komentarz bądź też kliknąć przycisk like. Na samym początku jestem wam winien krótkie wyjaśnienie, ponieważ poziom trudności w ostatnich dwóch odcinkach nie był specjalnie trudny. I teraz dlaczego tak było, a nie inaczej? No odpowiedź jest banalna, mianowicie kwestia polegała na tym, że istnieje pewien bug. A bug, chwila, okej, windą trzeba pójść tutaj, jeszcze na chwilę sobie spróbuję coś tutaj odnaleźć, być może będą takie zapasy amunicji. Oj, robi się niebezpiecznie. I ten bug powoduje... Super, coś tu znaleźliśmy. Zawsze lepiej coś znaleźć niż tego nie znaleźć. Bug ten powoduje, że jeżeli się wciśnie kontynuuj grę, zamiast wczytaj grę, to automatycznie poziom trudności tej rozgrywki zmienia się na średni. Ja właśnie to zrobiłem. A minus jest taki, że podczas gry nie można zmienić poziomu trudności. Więc wynikiem tego było to, że musiałem przejść jeszcze od początku ten kawałek, który już ukończyłem w poprzednich dwóch odcinkach. No, nie powiem, że było to jakieś strasznie męczące dla mnie. Aczkolwiek teraz jest już ok, mamy poziom trudności trudny. Więc to jakby dlatego teraz przeciwnicy będą odrobinę trudniejsi do rozwalenia, a także amunicja będzie stanowiła dla nas nielichy problem. Ponieważ może wyjaśnię, w tej chwili mniej więcej 6 pocisków potrzebuję, aby rozwalić takiego zwykłego stwora z szablami zamiast rąk.
Buy new weapons and items at the store and place extra items in the safe.
Okej. Czyli możemy wejść do magazynu, super. I to jest też chyba sklep, z tego co pamiętam. Yes, exactly. Możemy kupić sobie jakieś nowe bronie, ale nie potrzebuję ich aż tak bardzo. Kupiłbym sobie na pewno energię plazmową. Sekunda, węzeł mocy za 10 kafli. No naprawdę zacnie. Zestaw medyczny, safe. Czyli to są rzeczy, które mamy w tym momencie, tak? <laughs> To byśmy mogli w sumie sprzedać, kupić sobie jakiś kolejny przedmiot. Kurde, kupiłbym sobie ten karabin w sumie, albo nie, chwila. Można też kupić kombinezon. Dobra, potrzebuję sekundy, żeby się zastanowić. Na pewno potrzebuję energii plazmowej.
Dobra, i w tym momencie myślę, że możemy się z taką ilością amunicji dalej udać w dalszą drogę. Mamy aż 50 nabojów, to jest naprawdę kosmicznie dużo jak na poziom trudności trudny, ponieważ zwykle stanowi to dla nas pewne wyzwanie, aby taką amunicję odszukać. Ponadto już wiem, w jaki sposób mogę broń przeładowywać, nawet kiedy jeszcze pozostało mi kilka nabojów. Mogę po prostu muszę celować i wcisnąć R. Wtedy ta broń jest przeładowywana. Do tej pory miałem z tym odrobinę problem. Okej. Cel osiągnięty, więc pozostało nam teraz tylko kontynuować naszą podróż w nieznane. I w tym samym ukończyliśmy poziom pierwszy, zajęło mi to aż 4 odcinki, ale moim zdaniem jest to jak najbardziej okej. Dobra, w takim razie, jak widzicie, mam dwa zapisy. Jeden na wypadek, gdyby drugi mi się zmienił na normalny. I zawsze po zakończeniu sesji nagraniowej staram się właśnie takie dwa zapisy utworzyć. Wychodzimy.
Shh, it's all right, McCoy. He's here. Nothing to be afraid of.
O shit, chyba trafiliśmy do jakiegoś zakładu dla obłąkanych.
Just like you said.
Nie za bardzo mi się to podoba, ale nie możemy z tym teraz nic zrobić.
I saved this for you.
Tu chyba już nic nie ma.
Get out, go.
I co my teraz zdobyliśmy?
Claire wants to take
Wow, w tej części jest kineza.
the
Dobra, ja kinezę pamiętam z poprzedniej. Z poprzedniego materiału, natomiast... Z poprzedniego materiału, z poprzedniej części gry, tak? Z drugiej części. Okej, natomiast nie byłem pewny, czy jest opcja, aby... Czy jest opcja, aby... No, używać jej w poprzedniej części, tak? Zobaczę jeszcze, ile mam kredytów w tym momencie. Mam 9000 kredytów. Może bym sobie kupił jeszcze ten karabin pulsacyjny. Piła plazmowa. To jest mój ekwipunek, tu jest safe. Myślę, że ten karabin pulsacyjny może się nadać. Nie wiem, czy on jest mocny, czy nie, ale... Szybkostrzelny. A może to. Dobra, machnę sobie to. Myślę, że nawet jeżeli nie będę miał <clears throat> amunicji na razie do tego.
Red weapon icons mean your weapon has no ammo in its clip.
O wow, fajna rzecz. Aha, czyli to jest chyba takie urządzenie, które wypuszcza swoiste obręcze.
Pick up schematics to add items to the store.
Chwila. Możemy teraz się wrócić, zobaczyć, co nam to właśnie dało. To są pewnego rodzaju obręcze, które po prostu siekają wrogów. To są jakby takie obracające się wolno piły. Zobaczmy, co nam dał ten schemat, który odnaleźliśmy sekundę temu. Miotacz ognia. No i to by było fajne. Natomiast on kosztuje i tak aż 11 tysięcy, więc w tym momencie nie byłoby mnie na niego stać. Jestem też bardzo ciekawy, czy my będziemy mieli w tej grze lepszy kombinezon, jakby czy warto inwestować w ulepszenia tego, jeżeli być może potem odnajdziemy coś sensowniejszego.
Isaac, are you there? We were attacked. Kendra's gone. One minute she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. You'll have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero-G Therapy. Should be down the corridor. God, communication is useless in all this static.
Dobra. Więc wygląda na to, że będzie naprawdę, naprawdę hardo. Zapiszmy sobie jeszcze szybko grę. W tym odcinku miałem jeszcze szczęście, ponieważ nie napotkałem na żadnych wrogów, natomiast myślę, że w króciutkim czasie to wszystko ulegnie hardkorowej zmianie. Zerknijmy, gdzie teraz musimy iść. Droga nas wiedzie do przodu. No i spoko, w takim razie udamy się do przodu. Ponieważ oczywiście najbardziej zależy nam na tym, aby posuwać się do przodu, jeżeli chodzi o ścieżkę fabularną. Wiem, że są dwa rodzaje strzelania. Oni się chyba podniosą. Coś tak... Nie. Chwilę, tu można było coś podnieść jeszcze. Powiem wam, że naprawdę, naprawdę nie licha zabawa. To oczywiście używamy stazy, aby te drzwi zablokować i przedostać się dalej. Tu jest na moje szczęście jasno, jestem tylko ciekawy, czy nie jest to przypadkiem pewne złudne wrażenie, które ma sprawić, że przestanę spodziewać się ataku na moją skromną osobę.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Okej, mam odpaloną kwarantannę. Okej, tam coś jeszcze do mnie idzie. Okej, tutaj padło. To ścierwo, zostało jeszcze jedno. Udało się je unieszkodliwić, natomiast jeszcze musimy je teraz dobić. No i super, teraz pozbieramy sobie... Aha. Okej. No.
Dobra. Pozostało mi zatem tylko pozbierać to, co z nich powypadało. Ponieważ pamiętajmy, że jeżeli chodzi o amunicję, to nigdy nie jest specjalnie lekko. To już chyba nic nie zostało, więc możemy jeszcze przeszukać. Jak widzicie, dokładnie 5 strzałów zajmuje mi mniej więcej rozwalenie takiego delikwenta. Natomiast na moje nieszczęście z niektórych nie wlatują pociski, a jedynie kredyty. Dobra, sekunda. Co my tu możemy zrobić? Możemy chyba zjechać na dół windą towarową. Ja bym jeszcze się tu rozejrzał na chwilę. No niestety tutaj widać, że jedynie podróż tą windą może mnie doprowadzić do punktu docelowego. To było dziwne, ponieważ wydawało mi się, że to jest jakaś mocniejsza wersja tych stworów, natomiast jak mogliście zauważyć, rozprawiłem się z nim tylko 3 strzałami. I w tej niebezpiecznej chwili myślę, że jest najlepsza pora, aby ten odcinek zakończyć, a zatem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach z Dead Space'a. Trzymajcie się, pa!